Rozdział dwunasty. Zbyszko wybrał się, jak zapowiedział, gdyż Maćko czuł się coraz gorzej. Z początku podtrzymywała go radość i pierwsze domowe zajęcia. Lecz trzeciego dnia wróciła mu gorączka i ból w boku ozwał mu się z taką siłą, że musiał się położyć. Zbyszko poszedł naprzód w dzień. Obejrzał barci, zobaczył, że jest blisko ogromny ślad na błocie. I rozmówił się z Bartnikiem Wawrkiem, który nocami sypiał w pobliżu w szałasie, razem z parą srogich podhalańskich kundli. Ale właśnie miał się już wynieść do wsi z powodu chłodów jesiennych. Obaj roz, rozrzucili szałas, zabrali psy, tu i ówdzie rozsmarowali trochę miodu po pniach, by zapach znęcił zwierza. Za czym Zbyszko wrócił do domu i począł się gotować na wyprawę. Ubrał się dla ciepła w kubrak łosi bez rękawów. Na ciemię nawdział żelazny czepiec drutu, aby niedźwiedź nie mógł mu obedrzeć skóry z głowy. Wreszcie wziął widły, dobrze okute, dwuzębne, z zadziorami i topór stalowy, szeroki na dębowym toporzysku nie tak krótkim, jakich ich zażywają cieśle. O wieczornym udoju był już u celu i wybrawszy sobie dogodne miejsce, przeżegnał się, zasiadł i czekał. Czerwone promienie zachodzącego słońca świeciły między gałęziami hojarów. Po wierzchołkach sosem tłukły się wrony, kracząc i łopocąc skrzydłami, gdzie niegdzie kicały ku wodzie zające, czyniąc szelest po żółciejących jagodziskach i po opadłych liściach. Czasem śmignęła po obuczku chybka kuna. gąszczach odezwał się jeszcze świegot ptaków, który stopniowo ustawał. O samym zachodzie nie było w boru spokoju. Przeszło niebawem opodal Zbyszka stado dzików z wielkim hałasem i fukaniem, a potem kłusowały łosie długim rzędem trzymając jeden Drugiemu łeb na ogonie. Suche gałęzie trzeszczały im pod racicami, i las aż dudnił. One atoli, połyskując czerwono w słońcu, dążyły do błota, gdzie im było nocą bezpiecznie i błogo. Nareszcie zorze rozpaliły się na niebie, od których wierzchołki sosen zdawały się płonąć jak w ogniu, i zwolna jęło się wszystko uspokajać. bur. Szedł spać. Mrok wstawał od ziemi i podnosił się w górę ku świetlistym zorzom, które też w końcu poczęły omdlewać, zasepiać się, czernieć i gasnąć. Teraz, póki się wilki nie odezwą, to będzie cicho, pomyślał Zbyszko. Żałował jednak, że nie wziął kuszy, mógłby bowiem z łatwością położyć dzika lub łosia. Tymczasem od strony błota dochodziły jeszcze czas jakiś przytłumione odgłosy, podobne do ciężkiego stękania i poświstywania. Zbyszko spoglądał ku temu błotu z pewną nieufnością, albowiem chłop radzik, który mieszkał tu niegdyś w ziemnej chacie, znikł razem z rodziną, jakby się pod ziemią zapadł. Jedni mówili, że porwali ich buje. Byli wszelako ludzie, którzy widzieli później wedle chaty jakieś dziwne ślady, ni to ludzkie nie zwierzęce, i którzy bardzo kręcili nad tym głowami, a nawet namyślali się, czy by nie sprowadzić księdza z krześni, aby tę chałupę poświęcił. Nie przyszło wprawdzie do tego, bo nie znalazł się nikt, który by chciał tu zamieszkać i chatę, a raczej glinę, w chruścianych ścianach rozpłukały z czasem dżdże. Miejsce jednakże nie używało odtąd dobrej słaby. Nie uważał wprawdzie na to Wawrek, Bartnik, który tu nocował latem w szałasie, ale i o tym Wawrku różnie mówiono. Zbyszko, mając widły i topór, nie obawiał się dzikich zwierząt, myślał natomiast z pewnym niepokojem o siłach nieczystych i rad też był, gdy owe gwary wreszcie umilkły. Ostatnie odblaski znikły i uczyniła się noc zupełna. Wiatr ustał, nie było nawet zwykłego szumu w wierzchołkach sosen. Kiedy niekiedy spadała tu w szyszka, wydając na tle ogólnego milczenia odgłos mocny i donośny. Ale zresztą było tak cicho, że Zbyszko słyszał własny oddech. W ten sposób Przesiedział długi czas, rozmyślając naprzód o niedźwiedziu, który mógł nadejść, a następnie o Danusi, która z dworem mazowieckim jechała w dalekie strony. Przypomniał sobie, jak ją chwycił na ręce w chwili rozstania się z księżną i jak jej łzy spływały, jak jej łzy spływały mu po policzku, przypomniał sobie jej jasną twarz, jej to włosą główkę, jej chabrowe wianuszki, i jej śpiewanie, jej czerwone trzewiczki z długimi nosami, które całował na odjezdnym. Wreszcie wszystko, co zaszło od chwili jak się poznali, ogarnął go taki żal, że jej blisko nie ma i taka po niej tęsknota, że całkiem w niej zatonął, stracił pamięć, że jest w lesie, że czatuje na zwierza a natomiast począł sobie mówić w duszy – pójdę jak tobie, bo mi nie żyć bez ciebie. I czuł, że tak jest i że musi jechać na zawsze, bo inaczej skapie je w Bogdańcu. Przyszedł mu na myśl Jurand i jego dziwny opór, więc pomyślał, że tym bardziej trzeba mu jechać, aby się dowiedzieć, co to za tajemnica, co za przeszkody – i czy by jakowyś pozew do walki na śmierć nie zdołał ich usunąć? Wreszcie wydało mu się, że Danusia wyciąga do niego ręce i woła bywaj, zbyszku, bywaj. Jakże mu do niej nie iść? I nie spała, widział ją tak wyraźnie, jakby w zjawieniu albo we śnie. Jedzie teraz oto Danuszka obok księżny, brząka jej na luteńce i pośpiewuje, a myśli o nim. Myśli, że go ujrzy nie za długo, a może się i obziera, czy on za nimi wskok nie pędzi, a on tymczasem w boru ciemnym. Tu ocknął się Zbyszko i ocknął się nie tylko dlatego, że sobie przypomniał bór ciemna ciemny, ale i dla tej przyczyny, że z dala za nim ozwał się jakiś szelest. Wówczas ścisnął mocniej widły w garściach, nadstawił uszu i począł słuchać. Szelest zbliżał się i po niejakim czasie stał się całkiem wyraźny. Chrupały pod czyjąś ostrożną stopą suche gałązki, szurały, opadły liście i jagodziska. Coś szło. Chwilami szelest ustawał jak gdyby zwierz, zatrzymywał się przy drzewach i wówczas robiła się taka cisza, że Zbyszkowi poczynało aż w uszach dzwonić, po czym znów... Odzywały się kroki wolne i przezorne. W ogóle było w tym zbliżaniu się coś tak ostrożnego, że Zbyszka ogarnęło zdziwienie. Musi się stary psów bać, które tu były przy szałasie, rzekł sobie, ale może to i wilk, który mnie zwietrzył. Tymczasem kroki ucichły. Zbyszko jednak słyszał wyraźnie, że coś zatrzymało się. Może o dwadzieścia albo o trzydzieści kroków za nim jakby przysiadło. Obejrzał się raz i drugi, ale pnie rysowały się w mroku dość wyraźnie. Nie mógł nic dojrzeć. Nie było innej rady, tylko czekać. I czekał tak długo, że aż, że aż zdziwienie ogarnęło go po raz wtóry. Niedźwiedź nie... Przyszedłby tu przecie spać pod barcią, a wilk byłby mnie już zwietrzył i też by nie czekał do rana. I nagle mrowie przeszło go od stóp do głowy. A nóż to co paskudnego wylazło z błota i zachodzi mu z tyłu. Nóż niespodzianie chwycą go jakie oślizgłe ramiona topielca, albo zajrzą mu w twarz zielone oczy upiora. Nóż się coś roześmieje okropnie. Tuż za nim albo za sosny wylezie sina głowa na pajęczych nogach i uczuł, że pod żelaznym czepcem włosy poczynają mu się jeżyć. Lecz po chwili szelest odezwał się przed nim i tym razem wyraźniejszy jeszcze niż poprzednio. Zbyszko odetchnął. Przypuszczał wprawdzie, że to samo dzibo obeszło go, a teraz zbliża się z przodu, ale to wolał. Chwycił wygodnie widły, podniósł się cicho i czekał. Wtem nad głową usłyszał szum sosen. Na twarzy silny powiew, ciągnący od strony błota, a jednocześnie do jego nozdrzy doleciał swą niedźwiedzi. Nie było teraz najmniejszej wątpliwości. Szedł, miś. Zbyszko jednej chwili przestał się bać i pochyliwszy głowę, wytężył wzrok i słuch. Kroki zbliżały się ciężkie, wyraźne, swąd czynił się ostrzejszy. Wkrótce dało się słyszeć sapanie i pomruk. Byle nie szło dwóch, pomyślał Zbyszko. Ale w tej chwili zobaczył przed sobą wielki i ciemny kształt zwierzęcia, które, idąc z wiatrem, do ostatniej chwili nie mogło go zwietrzyć, tym bardziej że zajmował je zapach rozsmarowanego po pniach miodu. Bywaj, dziadku! Zawołał Zbyszko, wysuwając się spod sosny. Niedźwiedź ryknął krótko, jakby przerażony niespodzianym zjawiskiem. Lecz był już zbyt blisko, aby mógł ratować się ucieczką, więc w jednej chwili podniósł się na zadnie łapy, rozwartwszy przednie jak do uścisku. Tego właśnie czekał Zbyszko. Zebrał się w sobie, skoczył jak błyskawica i całą siłą potężnych ramion oraz własnego ciężaru, Wbił widły w piersi zwierza. Cały bór zatrząsł się od przeraźliwego ryku. Niedźwiedź chwycił łapami widły, pragnąc je wyrwać, ale zadziory przy ostrzach wstrzymały, więc poczuwszy ból, zagrzmiał jeszcze straszliwiej. Chcąc dosięgnąć Zbyszka, wsparł, wsparł się na widłach i wbił je w siebie mocniej. Zbyszko nie wiedząc, czy ostrza weszły dość głęboko, nie puszczał rękojeści. Człowiek i zwierz poczęli się szarpać i szamotać. Bór trząsł się wciąż od ryku, w którym brzmiała wściekłość i rozpacz. Zbyszko nie mógł się jąć, topora nie wbiwszy poprzednio drugiego, zaostrzonego końca wideł w ziemię. Niedźwiedź zaś chwyciwszy za osadę łapami. Miotał nią i Zbyszkiem jakby rozumiejąc o co chodzi i mimo bólu, który sprawiało mu każde poruszenie utkwione głęboko ostrzy nie dając się podeprzeć. W ten sposób straszna walka przedłużała się i Zbyszko zrozumiał, że siły jego w końcu wyczerpią się. Mógł także upaść, a wówczas byłby zginął, więc zebrał się w sobie. Wytężył ramiona, rozstawił nogi, wygiął grzbiet jak łuk, by się nie przewrócić na znaki, Począł powtarzać przez zaciśnięte zęby: moja śmierć albo twoja. I chwycił go wreszcie taki gniew, taka zawziętość, że istotnie wolałby był w tej chwili sam zginąć niż bez się puścić. Wreszcie zawadziwszy nogą o korzeń sosny, zachwiał się i byłby padł, gdyby nie to, że w tej chwili stanęła przed nim jakaś ciemna postać i drugie widły podparły bestię, a jednocześnie głos jakiś zawołał mu nagle tuż nad duchem. Toporem. Zbyszko w uniesieniu walki ani na jedno mgnienie oka nie zastanowił się, skąd mu niespodziewana pomoc nadeszła. Natomiast chwycił topór i ciął strasznie. Trzasnęły teraz widły, złamane ciężarem i ostatnią konwulsją zwierza. Ów zaś zwalił się jakby piorunem rażony na ziemię i począł na niej chrapać. Lecz zaraz ustał. Nastała cisza, przerwana tylko głośnym oddechem Zbyszka, który wsparł się o ososnę, gdyż nogi chwiały się pod nim. Po chwili dopiero podniósł głowę, spojrzał na Stojącą obok siebie postać i przeląkł się, myśląc, że to może nie człowiek. Ktoś jest? Zapytał niespokojnie. Jagienka, odpowiedział cienki, niewieści głos. Zbyszko aż za nie mówił ze zdziwienia oczom własnym nie wierząc. Ale wątpliwości jego nie trwały długo, gdyż głos Jagienki ozwał się znowu na krzesam ognia. Wraz ozwał się szczęk, krzesiwa okrzemień, iskry poczęły się sypać i przy ich migotliwym blasku ujrzał Zbyszko białe czoło, ciemne brwi, wysunięte naprzód usta dziewczyny, które dmuchały zatloną chubkę. Wówczas dopiero pomyślał, że ona przyszła do tego boru, żeby mu dać pomoc, że bez jej wideł mogłoby być z nim źle. I Poczuł tak wielką wdzięczność dla niej, że nie namyślając się długo, chwycił ją w pół i ucałował w oba policzki. A jej hubka i krzesiwo wypadły na ziemię. Daj spokój, czego? poczęła powtarzać stłumionym głosem, ale jednocześnie nie usuwała mu twarzy. Owszem, ustami dotknęła nawet niby wypadkiem ust Zbyszka. On zaś puścił ją i rzekł. Bóg ci zapłać, nie wiem, co by się bez ciebie przygodziło. A Jagienka kucnowszy w ciemności, by odnaleźć krzesiwo i chupkę, poczęła się tłumaczyć. Bojałam się o ciebie, bo bez duch poszedł też z widłami i z toporem i niedźwiedź go ozdaru. Broń, czego Boże Maćkowi byłoby markotno, a on przecie i tak ledwo dycha. No to i wzięłam widły i poszłam. Toś to ty zachodziła tam za sosnę? Ja, a ja myślał, że to złe. Nie mały i mnie strach brał, bo tu koło radzikowego błota w nocy bez ognia niedobrze. Czemu się nie obezwała, bo się bała, że mnie odpędzisz. I to rzekwszy, znów zaczęła krzesać, a następnie położyła na chubkę kłaczek suchych, konopnych pachdzierzy, które wnet strzeliły jasnym płomieniem. Mam dwie szczypki, rzekła, a ty nazbieraj, wartko, sucharzy. Będzie ogień. Jakoż po chwili buchnęło rzeczywiście wesołe ognisko, którego blask rozświecił ogromne, rude cielsko niedźwiedzia leżące w kałuży krwi. Hej, sroga stwora! ozwał się z pewną chełpliwością Zbyszko. Ale ci łeb prawie łuski rozwalone. O Jezu! To powiedziawszy, schyliła się i zanurzyła rękę w kudły niedźwiedzia aby przekonać się, czy zwierz dużo ma w sobie sadła. Po czym podniosła się z wesołą twarzą. Będzie sadła na jakie dwa roki. A widły połamane, patrz, to i bieda, bo co ja w domu powiem? Albo co? Bo tatuś nie byliby mnie wcale do boru puścili, więc musiałam czekać, póki się wszyscy nie pokładą. Po chwili zaś dodała. Nie powiadaj też, żem tu była, żeby nade mną nie cudowali. Ale, ci pod, ale cię pod dom odprowadzę, bo jeszcze wilcy na cię napadną, a wideł nie masz. No dobrze. I tak rozmawiali, czas jakiś przy wesołym brzasku ognia, nad trupem niedźwiedzia, podobnie oboje do jakichś młodych leśnych stworzeń. Zbyszko popatrzał na wdzięczną twarz Jagienki, oświeconą blaskiem płomienia i rzekł. Z mimo wolnym zdziwieniem. Ale takiej drugiej dziewczyny jak ty to chyba na świecie nie ma. Tobie by na wojnę chodzić. Ona zaś spojrzała mu na chwilę w oczy, po czym odrzekła prawie smutno: Ja wiem, ale nie śmiej się ze mnie.